Was serdecznie. Dzisiaj tak na szybko, trochę inaczej, z ręki troszeczkę nie ustawiłam sobie tej <laughs> kamery tak jak powinnam, ale nieważne. Anioły, archanioły, o tym chcę dzisiaj mówić, ponieważ 29 września było święto trzech archaniołów, no, które trochę tutaj przegapiłam, tak można powiedzieć, a co roku pamiętałam, po prostu czas za szybko płynie. Archanioła Michała, Gabriela i Rafaela. A wczoraj było święto Anioła Stróża, które każdego roku jest 2 października. No i słuchajcie, tak, anioły, archanioły też mają swoje imieniny, jak to mówimy, ale są z nami też każdego dnia. Tutaj Wam pokażę wasz, to jest taki ładny obrazek, właściwie ikona. I Archanioł Michał będzie zawsze, słuchajcie, przedstawiany z mieczem, po tym możecie go poznać. Archanioł Gabriel będzie przedstawiany z lilią, a Archanioł Rafał najczęściej będzie w jakichś zielonych strojach. Dlaczego? Archanioł Michał jest to archanioł, który nas wspomaga, tak można powiedzieć, w walce ze złem. Jest archaniołem, który, jak to się mówi, jest bardzo ochronny. <laughs> Bardzo wiele osób, jeżeli ma jakiś tam problem, to właśnie się do niego modli, żeby brał ich w swoją opiekę, tak można powiedzieć, tak? Archaniele Michaelu, miej mnie w mojej opiece. Czy tak na przykład prowadzimy samochód, też mamy taki wierszyk: Archanioł Michał na dachu, przy podwoziu, z lewej, z prawej, z przodu, z tyłu. Lub też i wtedy wiemy, że tam powiedzmy temu naszemu samochodowi nic nie grozi. Tudzież możemy też zrobić coś takiego, że zapraszamy nasze anioły, archanioły, naszych przewodników duchowych na puste miejsca w samochodzie, jeżeli sami się obawiamy gdzieś jechać. Chociaż oni i tak z nami są, czy chcemy, czy nie chcemy w naszej przestrzeni. Ja mówię teraz tak w sensie pozytywnym. Potem mamy naszego wspaniałego właśnie Archanioła Gabriela, bo mówię teraz o tych najbardziej znanych, którzy mieli ostatnie imieniny. No to on jest nazywany między innymi głosem Boga. Archanioł Gabriel zwiastował Pannie Maryi, no tak jest, że tak powiem tutaj w przepowiedni. On też tutaj wspomaga w tematach miłości. Zresztą Metatron tak samo wspomaga, ale to już jest osobny temat. I Metatron jest też od spraw trudnych, to jest też archanioł, o którym się rzadko wspomina. No i mamy tutaj oczywiście archanioła Rafaela, który wspomaga zdrowie, więc to jest też bardzo ważny, tak można powiedzieć, na ten czas archanioł. Co do anioła stróża, przypominamy, że no anioł stróż, wczoraj był ten dzień anioła stróża, 2 października. Każdy z Was go ma.
Oczywiście najczęściej pojawia się w postaci anioła. Ale słuchajcie, macie wielu opiekunów, macie opiekunów zwierzęcych, macie no też opiekunów z waszej rodziny. Niemniej zawsze jakaś taka fajna istota, którą nazywamy aniołem, przy was stoi. Także ta modlitwa Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój, rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze do pomocy, strzeż duszy i ciała mego. Natomiast zaprowadź mnie do żywota wiecznego. No tutaj trochę mi ta końcówka nie pasuje, ale generalnie chodzi o to, że po prostu, żebyście się nie czuli sami, warto, że tak powiem, no, kontaktować się z waszymi przewodnikami. Po prostu jeżeli czujecie, że coś jest nie tak, jeżeli wam coś grozi, to po prostu, jak to moja babcia kiedyś mówiła, westchnijcie do nieba. <laughs> No i po prostu ktoś wam gdzieś tam, w sensie, ale nie mówcie, że niech mi ktoś pomoże, bo w tym momencie różne niefajne rzeczy się gdzieś tam dzieją. Tylko konkretnie, czy poproście jakieś osoby z waszego rodu o wsparcie, czy po prostu, mówię tutaj o tych, które gdzieś tam były wam bliskie. Bardzo często jest też tak, że tak mówimy, tymi aniołami stróżami są też nasze osoby z rodu i czasem jest tak, że kogoś nie znacie z rodu, a bardzo czujecie z kimś bliskość, tak? Idziecie do kogoś na grób, do jakiejś waszej prababki, praprababki, no a potem się okazuje, że po prostu faktycznie potem gdzieś tam jak coś sprawdzamy, to że ta osoba gdzieś tam jest przy was i was faktycznie pilnuje. I na przykład jest z was dumna też z jakiegoś powodu. Wiem, brzmi jak brzmi, ale w końcu wiemy, dla kogo jest ten kanał, dla ludzi światłych, którzy no, wiedzą o czym mówię. Dobra, słuchajcie, to tyle co do świąt anielskich. Już niedługo będzie nów, także też nagram filmik od pełni do nowiu. Tym razem od nowiu do pełni. Do tego nowiu weźcie sobie na razie jeszcze, jak to się mówi, pozakańczajcie jakieś pewne rzeczy. Możecie sobie puścić taką intencję, że tak jak księżyc zbliża się do nowiu, tak kończą się, tak jak księżyca ubywa. Tak jak księżyca ubywa, tak kończą się moje problemy. Tak jak księżyc znika, tak znika wszystko to, co nie pozwala mi normalnie żyć i funkcjonować. No to moi drodzy, słuchajcie, trzymajcie się, życzę wam udanej niedzieli, bo jeszcze jest piękne słońce, przynajmniej tutaj u mnie. No i zakończam. Teraz spróbujemy znowu cała akcja z zakończaniem, nie śmiejcie się. <laughs> No, to na razie.